Dobrze, znaczy najbardziej mi zależy, żeby pan zburzył yy, schemat mówienia i po, po, żeby, pan, żeby zburzyć schemat, w który, w którym mówienie idzie i po prostu po, poddać się rozmowie.
Proszę? Mhm.
No, myślę, że ona będzie szła w, w dobrym kierunku.
Doskonale. Dobrze.
Romuald Kłos, który był przy ukrzyżowaniu Pana Jezusa na planie filmu Mela Gibsona Pasja. Z zawodu architekt, trochę z, nie z przypadku, przypadko, z przy, nieprzypadkowego przypadku aktor.
Aż zaskakująco dobrze mi wszystko szło. W każdej dziedzinie. Poczynając od sportu, gdzie byłem mistrzem okręgu w zapasach, mistrzem okręgu w żeglarstwie. Zdobywaliśmy sukcesy w siatkówkę w okresie ogólniaka i potem Politechniki. Poprzez naukę z matematyki się jeździło na olimpiady matematyczne. Zdawałem na studia na architekturę, gdzie był egzamin konkursowy, tysiąc kandydatów na pięćdziesiąt miejsc. Ja zdałem jako jeden z pierwszych. Dwukrotnie zdawałem, raz byłem pierwszy na liście, raz byłem drugi na liście. No, pierwsze pęknięcie to było pęknięcie mojego małżeństwa. Po dziesięciu latach wspólnego życia żona wyjechała na wakacje do Kanady i stamtąd zawiadomiła mnie, że już nie interesują dalsze współżycie ze mną w związku małżeńskim. Wystąpiła o rozwód, postanowiła zostać w Kanadzie razem z córką moją, ówcześnie pięcioletnią, którą bardzo kochałem.
Ból, cierpienie, wycie, bezsilność.
Ból spotęgowany również tym, że nie mogłem wyjechać do nich, żeby jakoś ratować rodzinę, ponieważ w komunizmie osobom, gdzie ktoś z rodziny pozostał nielegalnie, nie dawano paszportów. Piłem dużo, na pewno w tym okresie rozłąki piłem bardzo dużo, ale to były takie czasy, że się piło, na studiach się piło dużo, potem mieszkaliśmy na wsi, tak samo, nikt od kieliszka nie stronił.
Trudno zajęć.
No w tym okresie tych dwóch lat, kiedy starałem się za wszelką cenę podążyć za żoną, dojechać jakoś do niej, no to na pewno no był alkohol, były imprezy. Przez te dwa lata ludzie na ulicy mnie zatrzymywali, bo coś miałem w twarzy, co ich przerażało. Zatrzymywali mnie na ulicy, pytali się, czy się źle czuję, czy coś.
Mhm.
Przez dwa lata. Ten alkohol mnie nie ukajał, zresztą ja nie piłem po to, żeby ukoić ból. Ból pozostało tak samo. Ja pisałem setki listów, wysyłałem. Potem się okazało, że te listy nie dotarły nigdy do nich, bo teściowa je przechwytywała i znalazła potem moja córka po wielu latach w piwnicy całe paczki tych listów. Tam były pieniądze wewnątrz, były kasety z nagranymi słowami takiej tęsknoty i miłości.
Mhm. Listy dźwiękowe.
Były nawet, nawet narysowałem portret Marysi, <laughs> mojej córki, który ona potem po dwudziestu latach odnalazła, przysłała mi fotokopię tego, tego przepiękny, naprawdę malowany miłością.
Hmm.
Tak, no zostałem nałogowym alkoholikiem, ale to później się stało właśnie w Rzymie. W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku papież Jan Paweł drugi przyjechał do Szczecina, odprawiał mszę w intencji rodziny i wybrałem się na tą mszę, chociaż niewierzący, ale wybrałem się z ciekawości, no bo taki wielki Polak przyjeżdża, prawda, wydarzenie niesamowite.
Mhm. Tak.
I w czasie tej mszy po raz pierwszy w życiu się zacząłem modlić w, w moich myślach, bez mojej woli, stało się to spontanicznie.
O co? Mhm.
Wypowiedziałem takie słowa, które do dzisiaj pamiętam. Papieżu, papieżu, zabierz mnie ze sobą do Rzymu. Po czym żachnąłem się, mówię, co ja za głupoty myślę.
Przecież rodzina jest w Kanadzie, dlaczego do Rzymu?
No, nie chcę do Rzymu, nie chcę do papieża, nic mnie to wszystko nie obchodzi.
No?
Otrząsnąłem się z tego, ale te słowa mi zapadły głęboko w pamięć i wielokrotnie mi się później przypominały, ponieważ w tym Rzymie do dzisiaj mieszkam i w tym Rzymie przeżyłem moje nawrócenie.
A jak szybko ta prośba została wysłuchana?
Wystarczyły niecałe dwa miesiące. Na początku miał być tylko stacją przesiadkową do Kanady. Było to niezbędne, ponieważ nie, nie mogłem uzyskać wizy kanadyjskiej w Polsce.
Mhm.
Musiałem za wszelką cenę wydostać się z Polski do Europy Zachodniej i tam w którymkolwiek z krajów złożyć podanie o tą wizę.
Mhm.
Po trzech latach przyszła moja kolej, pojechałem tam, okazało się, że już moja żona jest z innym, już ma dzieci z nim.
Mhm.
Wcześniej uzyskała rozwód ze mną. No więc pobyłem półtora roku w Kanadzie, stwierdziłem, że tam nie mam co już szukać, nie podobała mi się Kanada jako kraj do życia. Wsiadłem w samolot, z powrotem przyleciałem, zresztą też, żeby wrócić, nie mogłem nawet zarobić pieniędzy na bilet. Nadal mi się wszystko dobrze początkowo układało, bo znalazłem pracę świetną jako szef studia architektonicznego, miałem pod sobą ludzi. Właściciel bardzo mnie traktował tak prawie jak ojciec, dał mi swojego Mercedesa, opłacał go, otworzył mi konto w banku, karta kredytowa, złota i tak dalej.
Mhm.
I, i byłem z tą dziewczyną, z tą Włoszką, którą tam poznałem, mieszkałem razem z nią.
Dream.
To nie była taka zwykła dziewczyna, tylko pochodziła z książęcej rodziny, księżniczka.
To jest moment, w którym czuje się pan szczęśliwy, spełniony, Rzym u pana stóp, pracuje pan w dobrej firmie.
Nie, właśnie nie byłem spełniony.
Co było nie tak?
Czułem się pusty, czułem się taki bez celu, ponieważ to moje małżeństwo się rozpadło, już nie miałem w sobie rozpaczy, ale nie miałem też żadnego entuzjazmu, żadnych porywów, pragnień. I to spowodowało, że zacząłem pić. Zacząłem mieć kłopoty w pracy, kłóciłem się z księżniczką, czasami się pokłóciłem, trzasnąłem drzwiami, poszedłem spać do studia, no więc rano wstałem nieogolony, wymięty.
Mhm. Mhm.
Szef to zauważył, raz, drugi, trzeci. Skończyło się tak, że mnie wylał z pracy. Księżniczka też się zdenerwowała w końcu.
Spakowała i wyjechała.
Wyrzuciła mnie z mieszkania, znalazłem się na ulicy.
Aha, jeszcze gorzej.
Sprawy się zaczęły bardzo szybko toczyć w złym kierunku. Stałem się bezdomny, bez pracy, pijący.
Zgubiłem gdzieś dokumenty, zaczęło mi się niszczyć zdrowie, spałem na ulicy, w zimnie, pod deszczem, w brudzie, wyrosła mi duża broda. W odróżnieniu od innych bezdomnych nie szukałem żadnej pomocy, żadnego caritasu, żadnych noclegów tymczasowych i tak dalej.
Mhm, mhm. Ciepłych zupek.
Po prostu tak jak szło, tak szło. Gdzie mnie deszcz wieczór zastał, tam padałem i tam spałem.
Mhm. Czyli jedyną troską było znaleźć dawkę alkoholu.
Oczywiście. Lub jakiegoś peta do zapalenia, bo byłem palący. Zaczęło mi się niszczyć bardzo szybko zdrowie. Zniszczyłem sobie wątrobę, nerki, żołądek. Potem doszło do tego, że już nie jadłem, zaczęły mi się robić rany na całym ciele, które się nie goiły, bo krew już nie miała możliwości koagulacji, była zbyt słaba.
Mhm.
No i brakowało niewiele, żebym umarł. Może dzień, może dwa. Poza tym straciłem całkowicie chęć do dalszego życia, ponieważ nie widziałem żadnych rzeczy, które mogłyby mnie pociągnąć, jakichś pragnień, tak jak przedtem miałem, ponieważ wszystko już miałem zrealizowane.
Tak.
Już byłem człowiekiem sukcesu, już byłem szczęśliwym ojcem rodziny, już byłem y, architektem, byłem...
Wszystko już było. Już nic nie będzie.
Wszystko już było, więc mówię, co mnie jeszcze może spotkać?
No to, to gdzie punkt zwrotny? Co spowodowało, że nagle wszystko się zmieniło?
No to dno, to dno. <laughs> Żeby wypłynąć na powierzchnię, trzeba się odbić od dna.
Mhm.
Któregoś wieczoru spotkałem taką panią z grupy modlitewnej Odnowy w Duchu Świętym, która była przy Kościele Polskim, przy polskiej parafii w Rzymie i którzy wiedzieli o moim istnieniu, wypatrzyli mnie gdzieś na ulicy i się za mnie modlili regularnie.
Mhm.
I ta pani do mnie podeszła któregoś wieczoru na ulicy i powiedziała: Jezus cię kocha.
Coś takiego.
Dla mojego umysłu to nic nie znaczyło, ale dla mojej duszy to musiało coś znaczyć, bo następnego dnia się obudziłem na tej ławce, co zwykle w parku, i cały świat był kompletnie odmieniony. Był przepiękny.
Co to znaczy? No ale jak?
Wszystko było tak zachwycająco piękne.
No Rzym jest ładny.
Proszę?
Rzym jest ładny.
Nie, ale wszystko było piękne. Nawet ja byłem piękny. Bóg mi to oznajmił, dał mi to poznać, że On to stworzył takie piękne wszystko z miłości do mnie.
Mhm.
Tego samego dnia zostałem całkowicie uleczony z alkoholizmu i ze wszystkich pozostałych chorób. Nigdy już nie byłem u lekarza od tamtej pory, a minęło dwadzieścia lat. I Bóg mnie uleczył z nieuleczalnej choroby alkoholizmu. Ja nie jestem już alkoholikiem.
Mhm.
Natychmiast zostały mi objawione wszystkie prawdy wiary. Cały sens Pisma Świętego. Ja czytałem Pismo Święte i wszystko było dla mnie zrozumiałe. Nie musiałem studiować, nie musiałem...
Mhm.
Rozumiałem powiązania między Starym a Nowym Testamentem, bez wysiłku.
Zostało to panu, czy już trochę się zatarło?
Zostało mi. Po kilku dniach już poczułem potrzebę Kościoła. Znalezienie ludzi, z którymi wspólnie mógłbym moją wiarę wyznawać.
Mhm.
I zacząłem szukać. No a kto szuka, znajduje. Znalazłem polskich zakonników jezuitów, bardzo fajne chłopaki, młody, młodzi dosyć, którzy mieli tam dom zakonny przy kościele świętego Ignacego Loyoli.
Mhm.
Oni się mną zajęli. Jeden z nich został moim kierownikiem duchowym, przygotowywał mnie do spowiedzi z całego życia.
Mhm.
Potem odbyłem tą spowiedź z całego życia i mogłem normalnie przystąpić do życia w kościele. Zwróciłem się do parafii polskiej, tam był akurat kurs przygotowujący do przyjęcia sakramentów dla dorosłych, do pierwszej komunii bierzmowania. Odbyłem ten kurs i przyjąłem sakramenty. No, zacząłem uczęszczać na mszę świętą.
Mhm.
Zacząłem brać udział w modlitwach tej właśnie grupy, która się za mnie modliła swego czasu. Zacząłem służyć. Między innymi jeździłem z księdzem świętej pamięci Andrzejem Duczkowskim, który robił co niedziela pięćset kilometrów swoim samochodem, żeby odprawiać msze święte dla Polaków w ciężkiej sytuacji znajdujących się na prowincji, gdzieś tam w okolicach Latiny, na południu Włoch.
Mhm.
Również po Rzymie chodziłem, szukałem tych Polaków w złej sytuacji, namawiałem ich do kościoła, do wiary, dyskutowaliśmy. Chodziłem też do... Yy, przy kościele polskim było kółko A A, więc chodziłem też do nich.
Mhm.
Tam właśnie też tenże Andrzej Duczkowski, ten ksiądz, pomagał nam przy tym A A i prowadził w tym czasie również poradnię rodzinną, więc tak naprzeciwko, więc zawsze mieliśmy z nim dobry kontakt.
Mhm.
Po moim nawróceniu, pierwszy mój Wielki Post, otrzymałem od razu wskazówkę od Boga, jak mam go spędzić i powiedział, nie chodzi o jedzenie, zostaw, jedz sobie co chcesz, natomiast zrezygnuj z telewizji.
Mhm.
Przez pierwszy tydzień ręka sama sięgała po pilota.
Mhm.
Bo to naprawdę strasznie trudno, ale ostatni tydzień byłem szczęśliwy, wolny. Od samego początku po moim nawróceniu, od pierwszej chwili słyszałem jego głos w różny sposób.
Mhm.
Najczęściej były to moje własne myśli, tyle, że one nie pasowały do moich poglądów, <laughs> więc od razu się mogłem zorientować, że to nie moje. Ale też bardzo często przez cytaty z Biblii. Uwielbiałem czytać Biblię, zresztą do dzisiaj jestem wielkim miłośnikiem. Ponieważ Bóg mi mówił wiele różnych rzeczy bardzo dziwnych i ja nauczyłem się mu ufać absolutnie. Najdziwniejsze rzeczy mi mówił, ja to wykonywałem. Wbrew mojej logice.
Jak choćby?
Proszę bardzo. Powiedział mi w momencie mojego największego tego uniesienia modlitewnego na początku po moim nawróceniu, powiedział mi, myj zęby.
Mhm.
Ja tymczasem oddawałem mu się całym, całą duszą, całym ciałem, całym moim życiem. Mówię, ja zrobię wszystko dla ciebie, poślij mnie gdzie zechcesz. Myj zęby codziennie. Nie rozumiałem, o co chodzi. Śmieszne mi się to wydawało, ale powiedziałem, dla ciebie, Boże, będę to robił.
No.
I tak myłem te zęby. Mijały lata. Moja wiara zaczęła słabnąć, tak stygnąć, bym powiedział, dlatego, że robiłem takie drobne odstępstwa od służby.
Mhm.
Szczególnie od służby ludziom.
Drobne, drobniusieńkie, ale one skutkowały, że potem następstwa były często nawet tragiczne, dla mojej wiary w szczególności. I po mniej więcej piętnastu latach znalazłem się w sytuacji, że z tej wiary zostało bardzo mało. Owszem, była cała zewnętrzna pokrywka, praktyki i tak dalej, chodzenie na msze, głoszenie, ale wiary w tym już nie było.
Głoszenie. Mhm.
A ponieważ ten proces nastąpił bardzo płynnie, ja się nie zorientowałem.
Mhm.
I któregoś dnia dopiero dzięki myciu zębów, ta szczoteczka zębów, której używałem, przypomniała mi ten moment sprzed piętnastu lat, kiedy Bóg mi kazał te zęby myć, kiedy byłem taki pełen żaru.
Pierwsze zadanie. Tak. Bądź uczciwy w tym małym, tak?
I to mnie wstrząsnęło, bo sobie przypomniałem, gdzie byłem i zobaczyłem, gdzie jestem dzisiaj, jak nisko upadłem.
Mhm.
I dzięki temu wstrząsowi zacząłem do Boga pomału, tym razem już z wielkim wysiłkiem wracać. Ale najważniejsze zawsze było to: zaufaj mi bez granic. Cokolwiek ci powiem, ufaj.
Ale to, że pan się znalazł w tej obsadzie, to też taki kolejny cud na pana drodze, bo w zasadzie nie miał pan prawa.
Kiedy już casting był praktycznie zakończony, ja się dopiero pojawiłem. Po drugie, przyjął mnie na jeden dzień, a później napisał dla mnie rolę w trakcie kręcenia filmu, już jak ja, jak ja byłem na planie filmowym i z jednego dnia się zrobiło dwadzieścia osiem dni zdjęciowych, rozstrzelonych przez trzy miesiące. Po trzecie, dał mi imię tej postaci, stworzył sam imię, The Roman. Po czwarte, potem się ze mną pokłócił i mi nie zapłacił, co potwierdza właśnie tą zasadę, że nie można służyć dwóm bogom.
Mhm. Bogu i mamonie.
Ja wybrałem Boga, no więc automatycznie mamony nie dostałem. <laughs> O godzinie siódmej pierwszego dnia zaproszono mnie na, na mszę świętą z udziałem też Gibsona, który służył do mszy. Ksiądz przez niego zaproszony odprawiał w rycie trydenckim.
Mhm.
Byli jego dwaj synkowie nieletni. Było na koniec, na komunię przyszedł Jezus.
Przyszedł James Caviezel też.
Ani jeden moment mojego pobytu w czasie kręcenia tych zdjęć nie był normalny. Giovanni Capalbo, aktor, który grał Longinusa, czyli tego, co przebija na krzyżu Jezusa, żeby zobaczyć, czy już umarł i wypływa krew i woda, yy, został kiedyś ze mną na planie po zdjęciach.
Mhm.
Zostaliśmy sami, przebrani w te kostiumy wśród tych dekoracji bardzo sugestywnych. I po krótkiej rozmowie rozkleił się trochę, zaczął wspominać swoje dzieciństwo, kiedy był bardzo wierzący, kochał modlitwę, chodził do kościoła, był ministrantem. I potem stwierdził, że w jego życiu nastąpiła ta smutna zmiana, że odszedł od tego.
Mhm.
Zaczął być hulaką, fajnym chłopakiem, lubił się bawić, dziewczyny. I ja tego dnia przez czysty przypadek rano wychodząc z domu zabrałem ze sobą kartkę z tekstem zawierzenia się Jezusowi.
I kiedy on tak mi się żalił, ja go zapytałem, chcesz się zawierzyć Jezusowi, chcesz go przyjąć jako Pana i Zbawiciela? A on upadł na kolana, zaszlochał i powiedział, że chce. Ja mu z tej kartki czytałem, tłumaczyłem na włoski, on za mną powtarzał, w ten sposób uzyskał zbawienie. <laughs> Wśród tych murów starożytnych, wśród tych pochodni, zniczy i krwi Jezusa, która była rozlana na posadzce kamiennej.
Mhm. Czy pan się zmienił jakoś w trakcie trwania tych, tej, tej przygody z pasją Gibsona?
Czy ja się zmieniłem?
Mhm.
Nie, absolutnie nie. Moment mojego nawrócenia ukształtował mnie całkowicie. Człowiek, który jest, nie jest pewien siebie, będzie miał pychę.
Mhm.
Będzie się starał wywyższyć. Człowiek, który jest zupełnie pewien siebie, jest spokojny.
Pan Romuald Kłos to jest człowiek, który dostał wiele. Tak jak każdy z nas dostał życie wieczne. To pewne? Ma pan na to jakiś dowód, że będziemy żyć wiecznie?
Mam dowód.
Jaki?
Jezus powiedział, kto we mnie wierzy, nie umrze, ale będzie miał życie wieczne.
Dziękuję za to spotkanie.
Ja również dziękuję za możliwość podzielenia się z Państwem moimi przeżyciami. Może to będzie komuś przydatne jako kierunkowskaz w życiu.
To była audycja Ocaleni, która wróci do Państwa już w przyszłym tygodniu. Bardzo dziękuję. I, yy, Marysia, zrobisz, a może pan zrobi nam wspólne zdjęcie?
Ja również dziękuję.